Przenosimy się teraz przed Sejm na konferencję prasową na temat ogólnopolskiego strajku kobiet.
Dobrze, dzień dobry Państwu. Ja nazywam się Agata Torkami warszawskiej części ogólnopolskiego strajku kobiet. W związku z tym mamy odezwę do rządzących, którą pozwolę sobie przeczytać. My, obywatele, zaprzestania traktowania nas jak Polaków drugiej kategorii.
Tomek Wasilewski.
Dzień dobry.
Dzień dobry, Tomasz. Dzień dobry. Witaj. Dzisiaj lepsza sobota. Przepraszam, dzisiaj lepsza niedziela niż wczorajsza sobota, chciałem tak powiedzieć.
To już ustawiłeś na początku dzień.
Tak.
Tak, dzisiaj lepsza sobota od wczorajszej soboty.
Wczorajsza, tak.
Będzie całkiem fajnie i przyjemnie pewnie w następnych godzinach, ale ważne to, co dzieje się teraz w pogodzie o poranku, czyli gęste mgły.
Mhm.
Jedno z pierwszych podnoszeń w programie. Właśnie z takim no, atrakcyjnym końcem tego, zakończeniem tego podnoszenia. Mamy problemy pewne techniczne. Tutaj na chwilę wróciliśmy do reprezentantów Japonii i fragmentu ich tańca dowolnego.
Tak, Chicago jest daleko.
O, jesteśmy.
A jesteśmy z powrotem tam, gdzie trzeba.
Ten wątek kobiecy był najmniej słyszalny tam. Tam padały hasła typu źli ministrowie, zły rząd, zła polityka. Czy rodzi się jakiś ruch polityczny?
Rozumieją ludzki język i naśladują mimikę oraz zachowania ludźmi, choć są tylko albo aż robotami. Zaskakujące efekty rozwoju technologii można podziwiać na Światowej Konferencji Robotów. Poza robotami przypominającymi ludzi w Pekinie pojawiły się też maszyny, które mają usprawnić życie człowieka.
Inteligencją trzy etapy. Pierwszy to wzorowanie się na zachowaniach.
Swietłana Kuzniecowa, proszę Państwa, to jeszcze chyba obrazek z odtworzenia. No właśnie, postanowiła się ostrzyc tak delikatnie w przerwie pomiędzy gemami.
Tak. Tak. Czegoś takiego nigdy nie widziałam. Myślę, że profesjonalny fryzjer czy fryzjerka potem dokończy dzieła po meczu. Oczywiście zawodniczki tutaj mają pełny dostęp do...
Sprzętu fryzjerskiego?
Do wszelkich zabiegów właśnie na włosy, paznokcie i tak dalej, i tak dalej.
Czytanie ubogaca. I to nie tylko umysł. W salonie fryzjerskim w stanie Michigan dzieci, które oddają się lekturze, mogą liczyć na 2-dolarową zniżkę. To pomysł właściciela zakładu na promowanie czytelnictwa wśród najmłodszych. Fryzjer przygotował nawet dla swoich małych klientów kilka propozycji książek. Akcja spotkała się z ogromnym entuzjazmem rodziców.
Przygotowują dzieci do tego, że po tym, jak usiądą na fotelu, będą czytać książkę.
Z tego salonu dzieci wychodzą nie tylko modnie uczesane, ale przede wszystkim oczytane.